Dzień dobry wszystkich. Serdecznie zapraszamy do kolejnego odcinka. Dziś znajdujemy się na naszym polu namiotowym, bez namiotu. Mamy naszą szopkę, chatkę na kurzej stopce i dzisiaj akurat będziemy realizować nagrania z tego oto miejsca. Jak widzicie, koza gada. Taki patent dla wszystkich tych, którzy mają takie piece i sobie ogrzewają piecami. Jak przyjeżdżacie na samym początku do takiego domku i chcecie, żeby się szybko nagrzała, polecam nie zamykać tych drzwi. No, jeśli macie dobry ciąg, to tutaj dym nie powinien wam lecieć, natomiast w momencie, kiedy szyba jest otwarta, całe to ciepło jest oddawane na pokój, a nie idzie wam w komin. Tak więc taki tip, my to stosujemy i powiem wam szczerze, że jest gitara. Palimy. Już mogę powiedzieć wam, że jest lepiej, bo jak przyjechaliśmy, to było 9 stopni, a w tym momencie jest 15,5. 6 to było na dworze. Na dworze mamy 8 i 6 stopnia. Chatka zastana w ładzie i składzie, bo porządek żeśmy po sobie zostawili. Majster nawet nam bamboszki umył. Tak więc jest dosyć czysto. Ale pamiętacie, że mówiliśmy, że jedyną rzeczą, która pozostała do naprawienia, jest nasza bateria w prysznicu. Zobaczcie, taki mamy prysznic. Uznaliśmy, że to będzie chyba najbardziej rozsądna rzecz, żeby zamontować to na tej działce. Chcieliśmy, żeby w kibelku było drewno, ale żeby nie kłaść płytek, postanowiliśmy, że kupimy taki zestaw kabiny prysznicowej z plecami. No i oczywiście co się stało po jakichś kilku latach użytkowania, a właściwie nieużytkowania, to ilość kamienia w wodzie spowodowała to, że ten mechanizm po prostu zaczął nam przeciekać. No i działa, ale cieknie, a że my nie lubimy, żeby to po prostu było, wiecie, tak na odwal się, no to zakupiliśmy sobie brand new pstryczek i teraz właśnie będziemy go wymieniać. Na szczęście na internetach jest pełno takich rzeczy, akcesorii, tak więc jeśli coś takiego się popsuje, to nie musicie od razu zmieniać całej kabiny za 8 czy tam 1000 złotych, czy 8 stówek, tylko wystarczy taki pierdzielnik kupić, to kosztuje gdzieś około 100 złotych.
150?
O kurde.
160?
160 złotych, no dobra, no ale taniej niż 800, nie? No i sobie co, wykręcimy ten i zamontujemy świeżynkę, żebyśmy dzisiaj wieczorem mogli się wykąpać. Zobaczcie, nasz bojlerek, który tutaj już nam wiernie służy, nie wiem ile on ma, z 50 litrów powiedzmy, 40-50.
Od ilu się tu grzeje? Od godziny może? I już się dogrzał. Nastawiamy go na połowę mocy i powiem wam szczerze, że nawet przy połowie mocy to w zupełności wystarczy, żeby trzy rosłe osoby mogły wziąć prysznic i woda się nie wychłodziła. No zawsze można go sobie, o wiecie, podkręcić, wtedy kurde lecą kilowaty i grzeje dalej. Dobra, bierzemy się za odsunięcie tego, zobaczymy, co tam się kryje w ogóle za cuda niewidy. W tamtym roku żeśmy zmienili odpływ. Mieliśmy taki odpływ z klik-klakiem, ale odpływ, słuchajcie, nie miał takiej, wiecie, takiego syfonu, takiej bańki, nie? I generalnie jak był on otwarty, no to podśmierdywało z szamba, a no chyba nikt tego nie chce i bez sensu było to, żeby ciągle pamiętać, żeby ten klik-klak był wciśnięty, to żeśmy go po prostu wymienili na zwykły z takim niebieskim koreczkiem. Ale też jest fajnie, bo teraz przynajmniej nie trzeba myśleć o tym, żeby ciągle to zamykać. Dobra, ściągamy te cuda wianki i odstawiamy naszą kabinę.
Pamiętaj, że jak kupujecie takie tanie badziewie, to trzeba kupić jeszcze dwie tuby silikonu.
Zobaczcie, co tutaj jest poczynione. Generalnie każdy mankament wszystkich takich kabin jest tanich, dodaję, jest to, że tędy strasznie cieknie woda.
Tanich.
Daleko nie szukać, u majstra w bloku nad jego głową sąsiadka też ma taką kabinę. Składał jej to jakiś tam majster, który miał to gdzieś generalnie, no i przekapywała ta woda do niego, bo po prostu te wszystkie połączenia nie były uszczelnione i jak brali prysznic, woda się lała po ściankach, to tymi wszystkimi, kurczę, wiecie, zakamarkami woda ciekła. Zobaczcie, ile my żeśmy tu wpierdzielili silikonu.
No bo jak żeśmy to skleili na fabryczną instrukcję, to ciekło.
Silikon, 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 więc jak żeśmy to skleili, okazało się, że leci z każdej strony i tak naprawdę montaż tej kabiny zamiast z kilku godzin trwał 2 dni. I dwie tuby silikonu poszło jak u WhatsAppa, nie? Tak więc to żeśmy zrobili. Chodźcie, kolejną rzecz pokażę wam, że majstry to jednak nie takie partacze, nie? Generalnie na samym początku tutaj miał być prysznic, tu miała być bateria. Swoją drogą strasznie wysoko, <laughs> no ale nieważne. Ale później zmieniły się plany i trzeba było coś wymyśleć.
No bo tu miał być wysoki brodzik.
No i majstry wymyśliły tak, że musiały wyciąć deseczkę. I wycięły deseczkę, ale ty, zadbały nawet o to, żeby była izolacja. Tu nawet ją przykleili, paroizolację i tutaj wyszczelnili to wszystko jak się dało. Także słuchajcie, no ja jestem z nich dumny, jak patrzę na siebie z przyszłości, no to szapopa. I takie coś jest i proszę bardzo, długie przewody były od tego chyba już fabryczne.
To nie, to już żeśmy dokupowali chyba.
Tak?
Albo dokupiliśmy, no nieważne. Generalnie pewnie myśleliśmy o tym, żeby to odsunąć.
Made in Bułgaria.
A, from Hungary.
To Węgry.
Ta, to Bulgarii. Czy coś tam. No i dobra, mamy nasz element. Zobaczcie, że nie jest to jakoś skomplikowane. Tu jest główny ten rozdzielacz, dwa przewody zimna, ciepła, dla debili, albo dla tych, którzy nie wiedzą, nawet niebieskie, czerwone. No i co? Wykręcamy te wężyki i zobaczymy, co się dzieje. Chyba przewiduję, że wymiana będzie banalnie prosta, więc jakbym to robił na fuchę, spokojnie stówkę brać można w ciemno. Easy cash, easy money. I wykręcone. Łatwo poszło, elegancko. Niby wydaje się, że takie samo, aczkolwiek nie takie samo, bo to niestety, ale porządniejsze. Tutaj zobaczcie te wloty, no może też takie można było kupić, nie zwróciliśmy na to uwagi. Te wloty tutaj są pod wężyki, takie jak tutaj mamy, a tutaj mamy na gwint. No i zaraz majster wyciąga naszą skrzyneczkę hydraulika i zobaczymy, czy w ogóle coś takiego będziemy posiadać. Bo żeśmy chyba kupili wersję deluxe. A trzeba było kupić basic. Zapraszam, zapraszam do naszego tak zwanego kranu balladyny. Instalacja zrobiona na patencie. Na patencie, ale jest lepiej niż było. Co mieliśmy? Mieliśmy stare wężyki. Jedna, druga cala to tylko mieliśmy dwa niestety. I one zostały, proszę bardzo, tutaj nałożone. To są akurat króćce od baterii. Tak więc ten metalowy króciec został nałożony i ściśnięty cybantem. Z jednej, z drugiej strony. Niestety tylko dwa takie wężyki mieliśmy z jedną, drugą calą, a druga była mniejsza. Ale mieliśmy złączkę ogrodową wysokiej jakości z uszczelką i nakręcany na nią metalowy dzióbek. I tak też żeśmy zrobili. Nakręcili i ten przewodzik wcisnęliśmy na metalowy dzióbek. Tak więc trochę przewodów nam doszło, metrów znaczy się, ale działa. Tak więc misję uznaję za wykonaną. Powiem wam szczerze, że jak za baterię, która kosztuje, nie wiem, 800 zł, to prysznic, cała ta kabina, to powiem wam szczerze, że polecam, bo to jest chyba jedno z tańszych rozwiązań, jak chce się coś takiego zrobić.
Prysznic.
Zobaczcie, za 800 macie całą miskę, która tak naprawdę nawet stoi tak niezależnie i się w niej kąpiecie, jest szczelnie, jak se doszczelnicie. A jakbyście chcieli tutaj teraz wycudować sobie brodzik, no to sam brodzik jakiś będzie was kosztował z 500 zł, powiedzmy taki tańszy. Dodatkowo trzeba jeszcze zainwestować w obłożenie tego płytkami i jakaś deszczownica, która będzie najtańsza, kosztowała ze 300. Tak więc zobaczcie, jakie to się koszta robią. A to było, nie było, co by wam nie mówili, wychodzi najrozsądniej.
Składamy to i wsuwamy z powrotem i cieszymy się nowym prysznicem. Dzień dobry, jak tam?
Dzień dobry, mam na sobie ze 4 albo 5 bluz. <laughs> Bo jest zimno.
Dlaczego? Przecież jest wiosna.
Ale tu jest zimno. Mam czapkę z polarem pod spodem, mam jeszcze kaptur jeden, kaptur drugi i jest zimno.
A w domu jest?
A w domu jest ciepło, ale tu jest zimno. I mam jeszcze takie buciki. Tak. A teraz będziemy grzać.
Co będziemy?
Grzać. Na dworzu.
Żyłę? Uwaga! Teraz się przechodzimy do pana majstra i zobaczymy, co pan majster wymyśli. A tu jest pies Teodor. Pies Teodor. Cześć. I jego pies Teodor i jego kamień.
Daj go. Daj go.
Co robimy? Zebrało nam się trochę tu jakichś starych, wiecie.
To tych tu trzeba to spalić. To trzeba wyrzucić do śmieci.
No to wywalimy. Ale tutaj jakieś tuje suche, jakieś pieńki. Postanowiliśmy, że w ten piękny dzień spalimy.
Tak. I patrzymy na piękny zachód słońca.
A gdzie jest?
Tam. Ładne chmury się zrobiły. Zobaczcie, nie wiem, czy na filmie to będzie widać. Widać w sumie.
Coś tam widać. O, teraz widać, proszę. No. O, teraz piękny kadr.
<laughs> Tak, na pewno. No. Także chłopaki dzisiaj działali, ja się dzisiaj opierdzielałam. Bardzo, bardzo się opierdzielałam. Nic nie robiłam dzisiaj.
Mało tego, spała!
No, nawet usnęłam.
Za to pozwolę ci zapalić ognisko.
<laughs> Jesteś tego pewien?
Tak.
A mogę już?
Co?
Nie, spytaj się pana majstra.
No, to drzewo, to jest zbyt... Benzyn!
A ja zrobię panoramę na działkę.
A nie, przepraszam. Ja dzisiaj czesałam Teodora.
Co tam? Wyszczotkuj konia, konia, konia! Wyszczotkuj konia! Jak tam, co tam masz? A mam kamień. Ja lubię kamienie. Dobra, zapalamy.
Złap sobie drewienko. Ja ci to zapalę, a ty to tam wrzuć.
A to nie jest nasączone benzyną?
Pewnie jest.
A jak mi się zapali ręka?
Nic nie będzie. Wybuchnie najwyżej. No, dawaj, patrz, jak po łódzku się rozpala ogień.
Rzuć i odejdź. Tak słabo.
No tak po łódzku to tak słabo. O, jest łódzki styl.
Ty nie umiesz tak robić jak nasz sąsiad.
A ja go robię?
I się pali.
Trzeba papiery palić. Tak, nasz sąsiad ostatnio o 11 rano robił ognisko ze śmieci, z papierów.
Pozdrów, pozdrawiam.
Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Greenpeace.
Tak.
Papiery to nie śmieci.
Ale to były zadrukowane papiery.
To nie są śmieci, to są papiery.
Śmieci. Nie, nawet się ich nie wyrzuca do papieru, tylko do zmieszanych.
Chodźcie teraz zobaczymy, jak bateria działa, bo w sumie żeśmy tego jeszcze nie testowali. Nie testowali z wami, bo generalnie to żeśmy to testowali. Bo wczoraj było myte, nie? Okej. No i co? Mamy naszą bateryjkę, proszę bardzo. Nawet wszystko działa. Teraz tak, tak jest góra. Góry nie ustawiamy, bo bym sobie rękę pomoczył, nie? I? Proszę, działa! Zobaczymy bicza wodnego. Bicz wodny, powiem wam szczerze, że to też będzie trochę takie wyzwanie. Też działa. Bo ja nie wiem, na kij grzmot jest w ogóle, są te bicze wodne, nikt tego nie korzysta, przynajmniej my z tego nie korzystamy. Jest taka półeczka tutaj, przez co naprawdę miejsca na nogi do stania jest o wiele, wiele mniej i jest niewygodnie przez to. Na pewno, a to jest 80, bo zobaczcie, tu 90 to by nam weszła w światło tego. No od biedy by tu weszła, aczkolwiek wiecie, mała łazienka to mały prysznic. Jeszcze sprawdźmy to. Czekajcie. Idzie jak burza, moi drodzy. Tak więc naprawa 150 zł i prysznic będzie służył kolejne lata. No i odnośnie tej półeczki to w ogóle to nie jest potrzebne, przynajmniej dla nas. Może jak ktoś jest starszy i by chciał sobie usiąść na tym i się wykąpać na siedząco, to może. No ale nam jak na razie do tego jeszcze daleko. Zobaczcie, jakie mamy ustronne firaneczki w oknach. Nie?
Ładne? W misie? Lubi się?
Nie widać, bo chyba nie widać. O, teraz widać.
Tu są takie misie, nie wiem nawet kogo to jest pościel, nie?
Moja.
A, no, taką szefową miała kiedyś pościel. Ale zasłaniamy to za każdym razem, jak wyjeżdżamy, żeby po prostu tutaj promienie słońca nie wpadały i nie degradowały nam naszej szalówki w środku, bo ona jest niczym niezabezpieczona i w takim stanie najmniej się zużywa. No oprócz tego jesteśmy osłonięci od wścibskich spojrzeń ptaków i gryzoni, bo nikogo innego tutaj nie ma, nie? Pogoda generalnie jak na działkowanie to jeszcze jest lipna. Zbliża się majówka i tak jak zwykle bywa od kilku lat, raczej będzie pewnie deszczowa. Ale pewnie się tutaj trochę działkowców zjedzie. Tu je mieliśmy przyciąć, ale już ich nie przytniemy, bo nie zdążymy. A niech sobie rosną. Zobaczcie, jeszcze raz powtórzę, jak widzimy te nasze szmaragdy, jak rosną. Cały czas ze szefową zastanawiamy się odnośnie tuj, jakie zasadzimy u nas pomiędzy naszym płotem a sąsiadem, ale szefowa ostatnio wymyśliła tuje. Jakie?
Janet Gold.
Janet Gold. I to są tuje bardzo podobne do szmaragdów, też rosną kolumnowo, ale wybarwiają się na złocisty kolor. Bardzo ładnie to wygląda i szczerze mówiąc, jeśli mają być tuje, to dobrze by było, żebyśmy wymyślili jakieś takie lepsiejsze, nie? A szmaragdy ponoć nie lubią podmokłych terenów. I dla wszystkich tych, którzy się pytają w komentarzach, jak tam sytuacja u nas na podwórku z wodą, słuchajcie, jest lepiej. Tak, drenaż na bank by się jakiś tam przydał, ale generalnie trzeba by mieć jeszcze później miejsce, gdzie to tą większą ilość wody wylewać. Mamy drenaż wokół domu i on też daje radę, tak więc pomogło to, osuszyło się i będziecie mieli możliwość to zobaczyć w filmach, pewnie już żeście to widzieli. No i tak, nie? W poniedziałek przyjeżdża koparka, będziemy zakładać siatkę na krety i miejmy nadzieję, że pójdzie wszystko śpiewająco i w końcu będziemy mogli założyć nasz piękny trawnik. Bo powiem wam szczerze, że podłoga u nas w domu, w tym momencie, kiedy jest tylko sam piach, sama ziemia na naszej działce, to jest tragedia. Jeszcze jak się ma psa, który sobie wchodzi i wchodzi jak chce, zresztą nawet gdyby nie wchodził, nie schodził, to jest tragedia. Także każdy, kto się budował kiedyś, wie, o czym mówię. No. Zobaczcie sobie jeszcze, jak tutaj wygląda, w miarę znowu posprzątane, palenisko przygotowane, będzie się jarało, aczkolwiek chałupa po wejściu już teraz jest coraz cieplej, podłoga się nie wychładza tak szybko, znaczy jest git, nie? Polecam wszystkim. Dobra ludzie, to wszystko z tej strony, ząb mnie boli. Mam nadzieję, że nie skończy się to wizytą u dentysty. Na razie!